A mój dzisiejszy gość to Aliki Pita. Półgreczynka. Studiowała dyplomację i stosunki międzykulturowe. Nie, nie studiowałaś tego. Jeszcze raz. Studiowała dyplomację i stosunki międzykulturowe. To możemy to jeszcze raz, bo tamto nagram pięknie.
Dobrze, to jeszcze raz tamto.
A dlaczego nie to?
No zróbmy dubla do tamtego.
Dobra.
Goździki używane są bardzo często w kuchni greckiej do właśnie dań mięsnych.
No więc to jest sos do mięsa.
Na przykład.
I teraz patrz dalej. Ja bardzo lubię goździki. Goździki to mi się w ogóle z dzieciństwem kojarzą i z kompotem mojej babci. Na pewno. Ona same kompoty robiła.
Albo z grzańcem.
No to też z dzieciństwa.